Witamy wszystkich. Dzisiaj nasza przygoda rozpoczyna się w miejscowości Rzyki przy stacji narciarskiej Czarny Groń, skąd wyruszamy czarnym szlakiem na szczyt Łamanej Skały. Z uwagi na liczne atrakcje w okolicy dostępnych jest tutaj także wiele parkingów, gdzie można pozostawić samochód. Z głównej drogi przy mostku nad potokiem Pracica skręcamy na czarny szlak. Na początku szlaku znajdują się wiaty turystyczne oraz tablice edukacyjne. Po pewnym czasie szlak zaczyna stawać się coraz bardziej stromy, prowadząc nas w górę.
Szlak czarny jest dość szeroki, czasami stromy, a czasami łagodnie opadający. Na początku otacza nas gęsty las liściasty z dominacją buków, ale w miarę postępu wędrówki zaczyna się pojawiać coraz więcej drzew iglastych. Jest początek marca, więc panuje rześka aura. Mgła, która zaczęła opadać tego dnia, tylko dodawała uroku naszej wędrówce. W trakcie naszej wędrówki mamy okazję obserwować budzącą się do życia przyrodę. Napotykamy na szlaku świeżo złożony żabi skrzek oraz kwitnący lepiężnik biały. Dalej w gęstym lesie przy stacji przyrodniczej nr 5 napotykamy drewniany krzyż oraz drewnianą ozdobioną kwiatami kapliczkę. Po krótkim odpoczynku w tym urokliwym miejscu kontynuujemy naszą wędrówkę.
Zbliżamy się do szczytu Potrójna, nazwanego czasem Czarny Groń. Po prawej stronie mijamy pustelnię prowadzoną przez księdza. Potrójna jest to szczyt w Beskidzie Małym, położony pomiędzy Przełęczą Kocierską a Łamaną Skałą. Jego bezleśny wierzchołek oraz otaczające go polany, na których usytuowane są zabudowania przysiółka Hatale, oferują wspaniałe, rozległe widoki obejmujące m.in. pasma Gorców, Tatry, Babią Górę i Pilska. Niestety, z powodu gęstej mgły mieliśmy bardzo ograniczoną widoczność i nie mogliśmy podziwiać tych wspaniałych krajobrazów.
Następnie udajemy się do chatki na Potrójnej, gdzie zatrzymujemy się na krótki odpoczynek przy posiłku i ciepłej herbacie. Schronisko, choć niewielkie, ma swój niepowtarzalny klimat i oferuje 20 miejsc noclegowych w pokojach wieloosobowych. W schronisku można nabyć pamiątki oraz przebić pieczątkę w celu udokumentowania pobytu w tym miejscu.
Kolejnym punktem naszej wędrówki jest przełęcz Zakocierska. Położona jest ona na skraju lasu i pól uprawnych. Na przełęczy stoi niewielki żelazny krzyż. Obecnie nie wiadomo już, kogo dokładnie on upamiętnia. Z przełęczy Zakocierskiej kontynuujemy naszą wędrówkę żółtym szlakiem w kierunku skały Zbójeckie Okno. Docieramy do skały Zbójeckie Okno, która znajduje się tuż przy szlaku żółtym. Składa się głównie z warstw piaskowca o różnej twardości, osiągając imponującą wysokość 9 metrów i przybierając formę charakterystycznej ambony skalnej. Niezwykłą cechą tej formacji jest pionowe okno skalne o wysokości około 1 metra, które powstało w wyniku wykruszenia się bardziej miękkiego piaskowca. Skała ta stanowi również pomnik przyrody, który warto zobaczyć podczas wędrówki na szczyt Łamana Skała.
Kolejnym punktem na naszej trasie jest chatka pod Potrójną i jest to tak naprawdę studenckie schronisko turystyczne. To baza noclegowa zaadoptowana z drewnianej chałupy góralskiej, która ma już ponad 100 lat. W schronisku panują skromne warunki, gdzie większość rzeczy musimy zrobić sami. Nie ma możliwości zakupu żadnych artykułów, a posiłki przygotowujemy z przyniesionych przez nas produktów. Mówi się, że schronisko odwiedzane jest częściej w weekendy, ale niestety my trafiliśmy tam w tygodniu i było zamknięte. Po wykonaniu kilku zdjęć opuszczamy to miejsce i kierujemy się w stronę szczytu Łamanej Skały.
Następnie dochodzimy do przełęczy na Przykrej, gdzie znajduje się skrzyżowanie szlaków turystycznych. Na północnych stokach tej przełęczy usytuowana jest górna stacja Sky Centrum Czarny Groń w Rzykach Przykrej, a samą przełęcz można znaleźć w paśmie Łamanej Skały. Tablica informacyjna na przełęczy informuje nas również o tym, że wkraczamy na teren rezerwatu przyrody Madohora. Jest to obszar chroniony, który znajduje się w obrębie Parku Krajobrazowego Beskidu Małego, obejmujący partie szczytowe oraz zbocza Łamanej Skały.
Przed szczytem Łamanej Skały przy szlaku napotykamy tabliczkę informującą nas, że szczyt znajduje się poza szlakiem i zaznaczony jest kierunek, w którym należy się udać. Schodzimy na wydeptaną ścieżkę leśną i po kilku minutach znajdujemy się na szczycie. Szczyt Łamanej Skały jest całkowicie zalesiony, więc brak jest stamtąd jakichkolwiek widoków. Jednakże z uwagi na gęstą mgłę, nawet gdybyśmy mieli taką możliwość, trudno byłoby cokolwiek dostrzec. Znajduje się tu jedynie tabliczka z nazwą szczytu. Po krótkim odpoczynku i wykonaniu dokumentacji fotograficznej wracamy na główny szlak, a następnie kierujemy się żółtym szlakiem w stronę miejscowości Rzyki Praciaki.
Docieramy do rozejścia szlaków pod Mladą Horą. Kontynuujemy naszą trasę żółtym szlakiem w kierunku miejscowości Rzyki Praciaki. Do naszego celu pozostało około 50 minut marszu. Teren jest wypłaszczony, więc idzie się w miarę szybko i przyjemnie. Kontynuując naszą wędrówkę, docieramy do imponującej skały, na której widnieją oznaczenia szlaków. Jeśli podążamy szlakiem żółtym, należy tutaj zachować szczególną czujność, gdyż na tym kamieniu znajdują się szlakowskazy i jest informacja, że żółty szlak za kilkanaście metrów skręca w lewo. Następna wskazówka o zmianie kierunku szlaku żółtego jest widoczna na drzewie w postaci strzałki i znajduje się ona w miejscu, gdzie szlak już skręca. W początkowej fazie szlak prowadzi dość stromo w dół. Musimy w tym miejscu również zachować szczególną ostrożność przy każdym stawianym kroku, zwłaszcza w deszczową pogodę, gdyż może być bardzo ślisko, a dodatkowo na szlaku występują luźne kamienie, które mogą przesuwać się pod stopami.
Idąc dalej żółtym szlakiem mamy okazję obserwować płynący w głębokim wąwozie potok Pracica. Chwilę później przechodzimy przez jej lewy dopływ. Szlak już się wypłaszczył i prowadzi szeroką szutrową drogą. Dochodzimy do dolnej stacji Czarny Groń, którą mijamy. W tym miejscu znajduje się również sporo miejsc parkingowych. My z tego miejsca kierujemy się już w stronę naszego auta, które to pozostawiliśmy na parkingu przy magicznej osadzie i tym samym kończymy naszą przygodę z górami w dniu dzisiejszym.
Zapraszamy serdecznie do subskrybowania naszego kanału oraz włączenia powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Zachęcamy także do aktywnego komentowania naszych materiałów i udzielania wsparcia poprzez kliknięcie łapki w górę. Twoja aktywność jest dla nas niezmiernie ważna i pomaga w rozwoju naszego kanału. Dziękujemy z całego serca za wsparcie i pozdrawiamy.